Dzień dobry, witamy dzisiaj Państwa w Energy Gaz Polska. Chcieliśmy dzisiaj przedstawić Audi A8 z 2009 roku. Jak widzimy, auto z potężnym silnikiem V8 o pojemności 4,2 litra FSI, czyli wtrysk bezpośredni i mocy 351 koni. Została tutaj zamontowana instalacja firmy STAG. Jest to model 400 DPI, czyli przygotowany do obsługi silników z wtryskiem bezpośrednim. Jest tu akurat pełna dedykacja do tego konkretnego kodu. Pokażmy jej poszczególne elementy. Na pierwszym planie widzimy wtryskiwacze gazowe. Jest to pojedynczy montaż, są to wtryskiwacze ACW 031. Tu widzimy filtr fazy ciekłej. Tutaj z przodu mamy filtr fazy lotnej. Na samym dole pod filtrem powietrza mamy dwa reduktory AC250. Akurat ich teraz już nie zobaczymy. Cały komputer od instalacji gazowej znajduje się w podszybiu. Tutaj widnieje tylko nasze podłączenie techniczne. Przejdźmy teraz do wnętrza. Przełącznik w aucie został zamontowany na życzenie klienta tutaj w podłokietniku. Wlew gazu mamy pod klapką. Tutaj, jak widzimy, zmieściliśmy pełnowymiarowy wlew, więc nie ma potrzeby dokręcania jakichkolwiek końcówek. I zbiornik. Zbiornik w aucie mamy w formie walca. Jest to zbiornik 90-litrowy, co daje nam około 75 litrów gazu do dyspozycji, więc jest naprawdę dużo. Jak widzimy, pasuje on idealnie, że tak powiem, na grubość dywanu z dwóch stron, dosłownie na styk. Jeśli są Państwo zainteresowani montażem instalacji gazowej do silników z wtryskiem bezpośrednim tego typu lub innych producentów, zapraszamy do nas, chętnie pomożemy i ewentualnie zamontujemy. Do widzenia, zapraszam.